Szanowni Państwo, drodzy słuchacze, witamy w pierwszym podcaście Domu Aukcyjnego DESA Unicum. Dzisiejszym naszym gościem jest Joanna Tarnawska, historyk sztuki, ekspert DESA Unicum oraz autorka monografii Jakuba Zuckera opublikowanej w 2011 roku. W lutym 2020 roku DESA Unicum organizuje wystawę monograficzną oraz aukcję monograficzną Jakuba Zuckera, artysty urodzonego w 1900 roku w Radomiu, twórcy związanego z tak zwaną szkołą paryską, o której za chwileczkę porozmawiamy, malarza całe życie będącego w podróży właściwie, tworzącego we Francji, w Paryżu, w Stanach Zjednoczonych, wiele podróżującego, o czym za chwileczkę jeszcze będziemy rozmawiać. Joanno, Jakub Zucker urodził się w Radomiu w 1900 roku. W tym roku mija 120 lat od jego urodzin. Czy możesz opowiedzieć o początkach jego życia i twórczości, o tym, co właściwie na tym początkowym etapie jego życia mogło stymulować późniejsze zainteresowanie twórczością artystyczną?
W zasadzie Jakub Zucker jest postacią dość enigmatyczną. Dzieciństwo i wczesna młodość Jakuba Zuckera upłynęły w Radomiu, mieście, które mocno rozwijało się od końca XIX wieku jako miasto przemysłowe, stanowiące miejsce, gdzie ludność żydowska zajmowała praktycznie 40% ludności. Jakub Zucker przez ojca, który był niezwykle wierzącym, głęboko wierzącym Żydem, związany był ze środowiskiem, które z jednej strony było mocno religijne, z drugiej strony, na które z drugiej strony miały wpływ nowinki w postaci syjonizmu i myślenia o tym, że Izrael jako ziemia obiecana jest gdzieś, gdzie mogą żyć szczęśliwie Żydzi. Jakub Zucker był niezwykle mocno owładnięty tą myślą. To było dla niego jedno z najważniejszych doznań dzieciństwa, że uważał siebie za takiego idealnego żydowskiego osadnika, który stworzy nowy Izrael. I jego myśl o tym, aby do tej ziemi obiecanej się udać, trwała z nim od najwcześniejszych lat. No, trzeba stwierdzić, że już w wieku 13 lat opuścił Polskę w zasadzie na zawsze, udając się w wielką podróż do Jerozolimy, która trwała wiele, wiele miesięcy, ponieważ jako, no cóż tu dużo mówić, mały chłopiec musiał pracować w czasie tej podróży, żeby stać go było na kolejne etapy podróży.
Tu wydobyłaś bardzo ciekawy wątek, bo oczywiście cała rzesza twórców pochodzenia żydowskiego w jakimś sensie mocno kibicowała na pewno ruchowi syjonistycznemu, który od końca XIX stulecia się mocno rozwijał. Nie wszyscy zaś docierali do Palestyny, prawda? Z drugiej też strony dla tychże twórców jakimś takim istotnym nakazem było drugie przykazanie w jego oryginalnym brzmieniu, które właściwie zakazuje twórczości mimetycznej Żydom. Mimo to ci artyści plastycznie tworzyli, prawda?
Tak, właśnie to jest bardzo, bardzo ciekawe, ponieważ jakby rozłam między dotrzymywaniem tego, aby nie przedstawiać zwierząt czy ludzi w swojej twórczości, to jakby jedna strona medalu, natomiast druga, że jakby niezwykle mocno właśnie w początkach XX wieku żydowscy artyści niemal rzucają się do farb i pędzli, żeby pokazywać cały otaczający ich świat, bez względu na to, czy zaludniają go zwierzęta, ludzie, czy własne fantazje. Więc to też jest ciekawy temat dla myślenia o twórczości artystów pochodzenia żydowskiego, czy to Polaków, czy Białorusinów, czy Ukraińców, bo ta właściwie część ludności, powiedzmy Europy Środkowo-Wschodniej, przybywała później do Paryża, tworząc i w zasadzie będąca nazywana tą École de Paris, czyli szkołą paryską, u podnóża jej w zasadzie były te takie rozchwiane potrzeby pokazywania świata, który znają, z drugiej strony jednak pewien zakaz wyniesiony najczęściej z domu, ponieważ te żydowskie korzenie mocno tkwiły nawet w tych żydowskich artystach, którzy byli mocno zasymilowani.
Zanim jeszcze Paryż, ja bym chciał na chwilę wrócić do Jerozolimy, bo Zucker trafił tam, w Jerozolimie, do specyficznej szkoły, która powstała w 1906 roku, ufundowana, założona, prowadzona przez żydowskiego rzeźbiarza Borisa Szaca. Była pierwszą żydowską uczelnią artystyczną, dedykowaną właśnie tym twórcom, którzy do Palestyny zjechali wówczas.
Tak, to była szkoła, która miała na celu z jednej strony kształcenie artystów w rozumieniu przez duże A, ale z drugiej strony to była szkoła, której głównym celem było stworzenie narodowej sztuki Izraela. Co niezwykle istotne, po raz pierwszy obudził się taki wielki pęd do stworzenia tematów, sposobu przekazywania, powiedzmy, nowej ikonografii tego, czym sztuka Izraela być miała dopiero, bo w zasadzie początek XX wieku to jest ten moment otwarcia się i absolutnej świadomości, że tak, my jesteśmy nowym Izraelem, my chcemy nie być już w diasporze, my chcemy tworzyć nową kulturę, nowego człowieka, nową sztukę. To wszystko w szkole Bezalel było mocno podkreślane. Jakub Zucker, kiedy już rozpoczął w niej studia, bardzo mocno tym przesiąkł i było to dla niego niezwykle ważne. To jakby było spełnienie jego snu o nowym człowieku Izraela.
Zucker w 1917 roku zaciągnął się do armii brytyjskiej, kiedy została Jerozolima, Palestyna zdobyta przez Brytyjczyków.
Tak, to też taki wojenny rozdział artysty, trudny i zupełnie wbrew sobie, natomiast ponieważ jego dusza artystyczna w zasadzie była dość mocno pacyfistyczna, niestety jednak warunki z jednej strony bytowe, no cóż, armia dawała żołd, a z drugiej strony jednak walka o swoje ideały w takim, a nie innym, w takiej, a nie innej formacji wojskowej pozwalały mu na realizację i obronę swoich wartości. To te czasy I wojny światowej, tuż przed I wojną światową, ogrom dziejących się wtedy wydarzeń historyczno-politycznych, kształtowania się nowych myśli polityczno-społecznych, czy też nowych państw, powodowały, że Zucker w tym zaistniał i był z tego bardzo dumny.
Dzięki temu żołdowi, o którym wspomniałaś, ułożonym przez armię brytyjską, Zucker mógł sobie pozwolić na spełnienie chyba najważniejszego marzenia artystycznego. To znaczy w 1920 roku dotarł do Paryża, gdzie już przed pierwszą wojną światową i pomiędzy obydwiema wojnami formowała się tak zwana szkoła paryska, której problematyki już dotknęliśmy, więc to kosmopolityczne, międzynarodowe środowisko artystyczne, wówczas bytujące na tym mniej prestiżowym, tym tańszym lewym brzegu Paryża na terenie 14 dzielnicy.
Tak, choć Zucker już tuż przed I wojną światową, czy powiedzmy około 1915 roku uzyskał stypendium z Bezalel, aby do Paryża pojechać, tylko wojna zniweczyła te plany i rzeczywiście dopiero w 1920 roku mógł tam pojechać. Zamieszkał rzeczywiście na tym drugim brzegu. <laughs> Kiedyś w ramach...
Jak znakomita większość jego kolegów, tak?
Dokładnie. Zamieszkał w hotelu Bastille, de la Bastille, który, jak właśnie dowiedziałam się w ramach rozmów po mojej książce, że Bastille była jakby ten hotel mieszczący się w dzielnicy Paryża był tak jakby Saska Kępa dla centrum Warszawy, więc rzeczywiście było to trochę oddalone. Niemniej dla Zuckera sam Paryż to było nowe otwarcie, nowe odkrycie, nowy świat.
No właśnie, co się wówczas wydarzyło? To znaczy, dlaczego jego ciągnęło do tegoż Paryża, a tym samym jego kolegów?
Myślę, że to jest to, co się wydarzyć musiało, czyli na bazie wykształcenia akademickiego, monachijskiego, kierującego się bardzo dużymi wymaganiami, dużymi, znaczy mocnymi założeniami, jak mają artyści malować, bo do tego prowadziło akademickie wykształcenie monachijskie. Ten Paryż nagle stał się jak taki po prostu dobry ojciec, który przyjmuje każdego, nie stawia żadnych wymagań, nie stawia żadnych warunków, mówi tylko: <laughs> oto daję ci piękne słońce, Louvre i maluj, tak? Nie musisz zdawać egzaminów, nie musisz się porządkowywać i przez rok malować w antique klasę gipsowych modeli. Możesz malować z natury, możesz malować to, co czujesz, możesz malować to tak, jak czujesz. I ten Paryż właśnie ukradł <laughs> tą edukację artystyczną w rozumieniu takim oczywiście przesadzonym, ale zabrał artystów w zasadzie z Monachium i przeciągnął do siebie. Tym właśnie zdjęciem kajdan, że artyści mogą działać tak, jak sobie to wyobrażają, nie muszą dostawać medali, nie muszą uczestniczyć w wystawach końcowych, nie muszą otrzymywać stypendiów, żeby żyć, tak?
Ale mogą wystawiać na publicznych, liberalnych salonach, kształcić się w liberalnych szkołach artystycznych, takich jak Akademii Colarossi czy Akademii Julien, do których przecież uczęszczał Jakub Zucker, a też inne ogromne, wspaniałe, wielkie nazwiska sztuki międzynarodowej około 1900 roku, dokładnie w tym samym czasie, czy troszkę wcześniej.
Oczywiście. Mhm. Tak, dokładnie.
W 1922 roku, po dwuletnim, czy około dwuletnim pobycie w Paryżu, Zucker jedzie dalej za wielką wodę. Możesz powiedzieć, co się wydarza?
Tak, w 1922 roku Jakub Zucker postanowił wyjechać do Stanów Zjednoczonych, ponieważ zmęczyła go trochę paryska niestabilność jego jego egzystencji. Okazało się, że nie do końca może utrzymać się ze swoich prac artystycznych. Wjeżdżając do Stanów Zjednoczonych, wszyscy, którzy chcieli się tam dostać, musieli zostać zakwaterowani na Ellis Island. To było takie miejsce, gdzie artyści i nie tylko, i wszyscy wpływający do Stanów byli testowani, czy będą potrzebni albo przydatni jako specjaliści w Stanach Zjednoczonych. Musieli mieć też odpowiednią ilość pieniędzy, żeby otrzymać pozwolenie na wjazd. Jakkolwiek tam też było to miejsce kwarantanny, tak, żeby sprawdzić, czy wszyscy wpływający do Stanów Zjednoczonych nie są chorzy na jakieś choroby mogące przynieść epidemię. Jakub Zucker tą część swojej podróży bardzo często wspominał jako zalśnienie jego szczęśliwej gwiazdy, ponieważ nie miał wystarczającej ilości gotówki, aby zostać wpuszczonym do Stanów, ale czekając na deportację, bo to już dostał to zalecenie, że musi powrócić do Europy, malował portrety osób, które wraz z nim czekały na ową deportację i został zauważony on i jego prace malarskie przez urzędnika, którego serce się poruszyło i nabył od niego te portrety za taką kwotę, jaka pozwalała na wjazd do Stanów Zjednoczonych. I Jakub Zucker <laughs> nawet został sportretowany i opisany w gazecie jako ten, który przybywa do nowego świata, gdzie ma rozpocząć nowe, wspaniałe życie.
Wspaniały amerykański sen, ale Zucker przecież na tym pierwszym etapie pobytu w Stanach Zjednoczonych nie trudnił się przecież malarstwem.
No ale nie było od tego zbyt daleko, ponieważ został zatrudniony przez swoją rodzinę w zakładzie jubilerskim, gdzie nie tylko wykonywał absolutnie rzemieślniczo biżuterię, ale też ją projektował. Nauka wyniesiona z Bezalel to bardzo, bardzo dobrze zagrała i on sam uważał, że to, że pracuje jako jubiler, jest zaprzedaniem się duszy diabłu. Sam to zresztą mówił, że aby się utrzymać i zarobić pieniądze, aby z powrotem móc mieszkać w Paryżu, musiał zaprzedać duszę diabłu i dlatego tą biżuterię i projektował, i wykonywał.
I do Paryża powrócił w 1925 roku i potem przez całe życie, przez następne 50, ponad 50 lat do Paryża powracał, mieszkając przed wojną i po II wojnie światowej na stałe w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Chciałbym poruszyć temat jego twórczości artystycznej, znaczy to, co stanowi o jej wartości.
Mówimy tutaj właśnie o powrotach, o przyjazdach do Paryża, do Stanów Zjednoczonych. Zucker to jest artysta, który całe życie podróżował. To jest artysta, który odwiedził wiele miejsc, głównie w Europie, głównie na Bliskim Wschodzie. Powiedz mi, i też Amerykę Południową i Meksyk, prawda?
Ale też Amerykę Południową. Tak,
Możesz powiedzieć, co te podróże mu dawały?
to było dla niego źródło nieocenionych inspiracji. Uwielbiał te miejsca właśnie w Europie, czy nieco dalej pełne światła. Jakby światło dla niego wiązało się z kolorem, jego malarstwo, jego obrazy są przesączone światłem słonecznym i wydobywają wszystkie kolory. Dla niego to było clue w zasadzie tworzenia obrazu. Dlatego wyjazdy do Włoch, na południe Francji,
Do Hiszpanii.
do Hiszpanii, tak, był w Syrii, był w Izraelu, Palestynie. Jakby poszukiwał słońca, tego ciepła z jednej strony, z drugiej strony światła, ostrego światła, które wydobywało z niego najlepsze elementy, aby powstały jego super pejzaże, tak.
Zuckera można chyba śmiało określić takimi pojęciami jak amator, samouk, outsider, bo to jest artysta, który raz nie zdobył wykształcenia akademickiego, ale mało który artysta w jego czasach je zdobył. Z drugiej strony w jakimś sensie całe życie pozostawał osobny. Jego wizja twórczości była czymś odrębnym, nawet od pewnych tendencji w ramach szkoły paryskiej.
Tak, jakby te określenia, które padły z ust twoich, ja raczej zamieniłabym na to, że był malarzem bezpretensjonalnym. On nie miał pretensji do tego, żeby historię sztuki zmienić, żeby jego malarstwo było super znane, było świetnie przyjmowane. On malował z potrzeby serca i to zawsze, zawsze podkreślał w swoich wypowiedziach. Na pewno nie interesowały go żadne awangardy, żadne zmiany. Dla niego ważna była wypowiedź artystyczna w postaci przekazania na płótno tego, co widzi, co czuje, jak wygląda jego stan psychiczny, dobre samopoczucie czy złe w danym momencie. Tak, jest to dla mnie dość, dość niebywałe, że w zasadzie O ile jeszcze jestem w stanie zrozumieć École de Paris i to, że tam każdy artysta jakoś mimo wszystko wyciągał podobne wnioski z tego, co go otaczało. Natomiast życie przez ponad 40 lat w Nowym Jorku, gdzie ferment artystyczny i nowatorstwo, absolutna awangarda w ogóle nie zrobiły na nim żadnego wrażenia. Przy jednoczesnej jego obecności na wystawach monograficznych, zbiorowych, był artystą lubianym, natomiast nie miał takich ciągot do tego, żeby być w jakimś głównym nurcie, ale też nie miał ciągu do tego, żeby być w jakimkolwiek nurcie. On był artystą sam dla siebie.
Ale z drugiej jednak strony w jego twórczości malarskiej pojawiają się dosyć konkretne konfesje artystyczne, mam na myśli pewne inspiracje artystyczne, przyznawanie się do nich, bo już pod koniec lat 20., kiedy artysta pozostał w Paryżu, krytyk polskiego pochodzenia Waldemar George zaliczył go razem z Bencjonem Rabinowiczem i Pawłem Czeliczewem, artystami przybyszami do Paryża z Europy Wschodniej, do tak zwanych neohumanistów, czyli takich artystów, którzy powołując się na wielkie wzorce europejskiej sztuki klasycznej, Rafaela, Nicola Poussina, Claude'a Lorraina czy Jeana Baptista Camilla Corota, malują te wspaniałe, idylliczne przejawy życia. Tym samym gdzieś krytyka artystyczna paryska końcówki lat 20. te powiązania z wielką historią sztuki dostrzegała. Z drugiej strony czasem w twórczości, w malarstwie Jakuba Zuckera te cytaty z wielkich mistrzów są w miarę dosłowne też, prawda?
Tak, myślę, że masz na myśli kopię Velázqueza, Infantkę. Natomiast myślę, że ten neohumanizm, o którym pisał George, Waldemar George, to raczej kwestia tematyki, tak? I tego powrotu do człowieka jako istoty, która napędza świat, zmienia go, jest najważniejsza w tym, jak wygląda kultura, sztuka, co rzeczywiście w tych latach, znaczy w tych malarstwie z lat 20. jest widoczne. Zucker malował postaci z cyrku, rodziny, często z takimi rekwizytami typu gołębie, jakieś taka, no dokładnie tak, to jest ta właśnie ten człowiek jako najważniejszy element życia, jednocześnie mały człowiek, tak?
Jak u Picassa.
To nie jest geniusz wykuty z brązu i ze spiżu odlany, ale to jest człowiek, który ma swoje własne zmartwienia, ale ma prawo do życia jak każda nawet wielka jednostka. Stąd Dodatkowo jeszcze myślę, że ten humanizm u Zuckera jest właśnie czytelny przez absolutne skoncentrowanie się na człowieku i jego miejscu we wszechświecie, co wynikało w zasadniczej części z głębokiej religijności i głębokiej wiary w Boga Zuckera, co też podkreślał niejednokrotnie.
Krytyka artystyczna, ale już w Stanach Zjednoczonych, nazywała Zuckera nowoczesnym romantykiem. I taki też podtytuł nosi wystawa i aukcja w DESA Unicum. No właśnie, znowu odwołujemy się do wielkiego hasła z historii kultury europejskiej, romantyk, romantyzm. W czym się ten romantyzm właściwie wyraża?
Ja myślę, że to jest też pewne obciążenie dwudziestowieczne, że musimy wszystko podciągnąć pod izmy i izmacje, żeby można było o czymś opowiadać. Romantyzm, tak? Czyli jestem człowiekiem, który się potrafi zadumać nad tym, co widzi. Nie jestem myślą bliski temu, że jestem najważniejszą osobą na świecie. W ten sposób pojmowany właśnie sposób oddawania przestrzeni, środowiska, miasta. Myślę, że o to jakby chodziło krytykom i tym, którzy znali twórczość Zuckera wówczas powstającą.
Podkreślałaś też w naszych wcześniejszych rozmowach, że Zucker był w jakimś sensie malarzem antyintelektualnym, to znaczy nie mamy zachowanego korpusu jego korespondencji, nie mamy wypowiedzi krytycznych, które padały z jego ust.
Mhm.
To był malarz par excellence, który nie musiał tłumaczyć swojego malarstwa słowem, jak się zdaje.
Tak, znaczy w zasadzie jego malarstwo było dla niego najważniejsze w samym tworzeniu. Wszelkie opisy, czy rozmowy, czy wymiany zdań na temat swojej twórczości nie wchodziły w zakres jego zainteresowania. Tak? On po prostu malował ku swojej własnej radości, aczkolwiek był też bardzo wziętym portrecistą, który wybierał swoich modeli, swoje modelki, miewał kontakty ze światem wielkiej finansjery, tudzież intelektualnym. No, jest chociażby portret Alberta Einsteina z 1943 roku, czyli bywał w środowiskach artystyczno-intelektualnych, jednak nie musiał o tym mówić. Tak? Dla niego życie było gdzie indziej, a sztuka była najważniejsza, najważniejsza sama w sobie, tak bym to nazwała.
Tak, w naszej wcześniejszej rozmowie przytoczyłaś też takie świetne określenie, zdaje się pochodzące z Aleksandry Jachtomy, prawda?
Tak, tak. Aleksandra Jachtoma powiedziała, o sobie, że w zasadzie mogłabym być jedyną odbiorczynią swojej sztuki i Jakub Zucker, myślę, podpisałby się pod tym obiema rękami.
Ja bym jeszcze nawiązał, kończąc naszą rozmowę, do osobności twórczości Zuckera, bo przyjechał do Paryża w momencie ogromnego rozkwitu twórczości artystycznej, kiedy właściwie tysiące malarzy, nie tylko malarzy przecież, innych twórców plastycznych, przybyszów nad Sekwanę zjeżdżało, rodził się ogromny ferment w sztuce, kwitło życie artystyczne w kawiarniach, klubach, niejednokrotnie już wówczas inspirowanych kulturą amerykańską, jazzem, nowoczesnym tańcem. Zucker pozostawał, jak mi wcześniej sugerowałaś, gdzieś w otoczeniu tak wybitnych malarzy jak Chaima Soutine'a czy Michela Kikoina. W Nowym Jorku przecież przez te kilkadziesiąt lat, kiedy tam mieszkał, tworzył Zygmunt Menkes, artysta, którego też mógł poznać w Paryżu, natomiast pozostawał gdzieś zupełnie osobno wobec nawet tych dużych tendencji w ramach szkoły paryskiej, koloryzmu, ekspresjonizmu, malarstwa mizerabilistycznego, oczywiście korespondując z nimi, natomiast nigdy się w nie nie wpisywał do końca, prawda?
Ale zauważ, że w zasadzie większość artystów tak zwanej École de Paris, właśnie to określenie, ta szkoła paryska, która żadną szkołą nigdy nie była, była środowiskiem, w zasadzie ten termin został ukuty po to, żeby tam pomieścić po prostu tysiące indywidualności, gdzie oni poza rozmowami, myślę o Paryżu, tak, poza rozmowami, wymianą zdań i sugestiami, oni tak naprawdę nie mieli żadnych teorii, nikt z nich, tak, każdy tworzył osobno, tak, czy Zucker, czy Zak, czy Chaim Soutine, to było po prostu bardzo emocjonalne, szybkie oddawanie tego, co w danym momencie artysta ma w głowie.
Joanno, na okładce katalogu aukcyjnego obraz specjalny Jakuba Zuckera, dwóch chłopców z gołębiem z 1925 roku. To praca w jakimś sensie specjalna i otwierająca wielki rozdział jego twórczości.
Tak, to jest takie powitanie Paryża, kiedy on po latach spędzonych w Nowym Jorku, gdzie z jednej strony musiał pracować jako jubiler, z drugiej strony mógł zarobić pieniądze, aby do Paryża powrócić. To jest takie nowe otwarcie, powrót do tego miejsca, które było dla niego niezwykle ważne, gdzie dzieci, młodzieńcy, gołębie, to wszystko niosło ze sobą radość tworzenia, i możliwości na powrót zagłębienia się w tym fermencie, powiedzmy, artystycznym, który dawał Zuckerowi tak wiele inspiracji i możliwości oddawania tego, co jest przez krytyka Waldemara George'a nazywane neohumanizmem.
Joanno, Zucker to artysta żydowski, polski, francuski, amerykański, międzynarodowy.
No, absolutnie, absolutnie międzynarodowy. To jest tak jak z Chopinem. <laughs> Sercem Polak, nazwiskiem Francuz, a twórczością świata obywatel. Absolutnie to mi się wydaje określeniem dla Zuckera.
Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie za uwagę. Wszystko, co tutaj wypowiedzieliśmy wspólnie o Zuckerze, Państwo muszą skonfrontować na wystawie Jakub Zucker, Nowoczesny romantyk, która trwa w DESA Unicum przy ulicy Pięknej 1 do 20 lutego. Serdecznie zapraszamy. Joanno, dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.